Dziecko zapytało Boga. Mówią mi, że jutro wysyłasz mnie na ziemię. Ale jak mam tam żyć, będąc tak mały i bezradny? Bóg powiedział: Twój anioł będzie na ciebie czekał i zaopiekuje się tobą. Dziecko pytało dalej: Ale tutaj w niebie nie muszę nic robić, tylko śpiewać i uśmiechać się, aby być szczęśliwym. A na ziemi? Bóg powiedział: Twój anioł będzie dla ciebie śpiewał i uśmiechał się do ciebie. I poczujesz miłość twojego anioła i będziesz bardzo szczęśliwy. Małe dziecko ponownie zapytało: A jak mam rozumieć, kiedy ludzie do mnie mówią, jeśli nie znam języka? Bóg powiedział: Twój anioł powie ci najpiękniejsze słowa, jakie kiedykolwiek usłyszysz. I z wielką cierpliwością i troską twój anioł nauczy cię mówić. A co mam zrobić, gdy chcę z tobą porozmawiać? Bóg powiedział: Twój anioł złoży razem ręce i nauczy cię, jak się modlić. Kto mnie ochroni? Bóg powiedział: Twój anioł będzie cię bronił, nawet jeśli oznacza to narażenie życia. Ale zawsze będę smutny, bo już cię nie zobaczę. Bóg powiedział: Twój anioł zawsze będzie z tobą rozmawiał o mnie, chociaż ja zawsze będę obok ciebie. W tym momencie w niebie panował wielki spokój, ale można było usłyszeć głosy z ziemi. I dziecko pospiesznie zapytało: Boże, jeśli mam teraz odejść, powiedz mi, proszę, imię mojego anioła. Bóg powiedział: Po prostu zawołasz go mamo.